Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości. Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości. Tak często, Boże, grzechami Cię obrażamy, lecz Ty się zmiłuj nad nami i ześlij swe przebaczenie. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uwielbiajmy Chrystusa Pana, który dla nas był kuszony i ukrzyżowany. Jezu, cichy i pokornego serca, napełnij nas miłosierdziem, łagodnością i pokorą. Spraw, abyśmy cierpliwie odnosili się do wszystkich. Niech Twoja łaska odnowi nas, Panie. Naucz nas szczerej miłości względem ubogich i strapionych, abyśmy naśladowali Ciebie, dobrego Samarytanina. Niech Twoja łaska odnowi nas, Panie. Niechaj błogosławiona Maryja, dziewica i Matka Twoja, oręduje za dziewicami Bogu poświęconymi, aby coraz gorliwiej były Tobie oddane. Niech Twoja łaska odnowi nas, Panie. Udziel nam daru swego miłosierdzia. Odpuść nam grzechy i karę. Niech Twoja łaska odnowi nas, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niechaj Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione.
Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości. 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 Spraw, miłosierny Boże, abyśmy pełnili dzisiaj liczne dzieła miłości i okazywali życzliwość wszystkim naszym bliźnim. Daj, abyśmy nie poprzestawali na karmieniu się tylko chlebem, ale szukali pożywienia w Słowie, które pochodzi z ust Twoich. Pomóż nam usuwać spośród nas wszelką niezgodę. Daj, abyśmy się radowali pokojem i miłością. Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości. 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 Zapal w nas, Panie, ogień swej miłości.